Hej, hej, siemano, tutaj Malutki. Dzisiaj sobie zagramy w Call of Duty Black Ops 2. A zagramy w to sobie... O Jezu. Bo zbliża się weekend i z tej okazji na Steamie można sobie za darmo... No, można ze Steama pobrać za darmo właśnie tą grę. I przez weekend jest ona dostępna dla wszystkich. O ile dobrze się orientuję, to tylko na multi można grać. No i dobra, w sumie ostatnie Call of Duty, w jakie grałem, to było demo Modern Warfare 3 na Xboxie. O kurwa, oje, pierwszy kill. Szybko tu się w ogóle wszystko dzieje. Przyzwyczajony jestem do Battlefielda. Tu może mi nie iść, bo naprawdę nie jestem przyzwyczajony do czegoś takiego. Tym bardziej, że map tu nie znam i w ogóle. No ale dobra, zagramy sobie. O, tu ktoś chyba u góry? Tak jest. Kurde. Fajnie, że są te killcamy, to mi się bardzo podoba. Szkoda, że nie ma tego w Battlefieldzie. No i dobra, i co? Szukałem przeciwników. Bo to... O Jezu! W ogóle nie trafiłem. Cały magazynek poszedł. O, no, szukałem przeciwników, bo to właśnie przecież chodzi w Call of Duty. Tak samo jak zresztą w innych FPS-ach. To jest mapa chyba jakieś metro czy coś. Kurde, myślałem, że tu ktoś był. Ale się myliłem. O fuck, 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 fuck. Już myślałem, że on się zdąży odwrócić i mnie zabije jeszcze. Kurwa. Ale gdzie on był? No dobra. No, strasznie mi się podobają te killcamy, no. Niby taka pierdółka, no ale mimo wszystko naprawdę fajne. Ogółem tak gram to przez chwilę, no. Ale mimo wszystko podoba mi się to. Ojej.
Kill confirmed.
Całkiem przyjemnie się gra. Nikogo nie ma, czysto, to biegniemy. Nie spodziewałem się, że w sumie... Dobra, no gram to przez chwilę, ale to mi się naprawdę spodobało. O, drabinka, wejdziemy sobie. Na dół, na dół. Tu ktoś będzie.
Kurde, gdzie on był? Ale akcja, ale akcja jest! Oh yeah! Fuck. I tyle z mojej radości.
Be advised, hostile UAV incoming.
Skoczmy sobie. No tak, dobra, to nic nie dało w sumie. Wszystkich skosił, ale jazda. Trzech nas, wszystkich pojechał, nieźle. Jak tam? O, pierwszy jestem nawet, no proszę. To jak na pierwszy raz. O Jezu, Jezu, Jezu. To chyba dosyć nieźle. Ale naprawdę szybkie tu tempo jest rozgrywki. Wszystkie takie szybkie w ogóle, szybko w ogóle broń przeładowuje. Zabiłem go czy nie? Nie mam pojęcia. What the fuck? Ale typek mnie zaskoczył. A to i tak nie on mnie zabił.
Be advised, hostile UAV incoming. Hostile lightning strike inbound.
Trudno, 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 trudno.
Timeline is in jeopardy.
Uuu, ten jaką strzelbę ma. No, grafika nawet nie jest aż taka koszmarna. Wszyscy narzekają na ten silnik. Bo dobra, jest stary, przestarzały już. Ale mimo wszystko grafika nie jest aż taka odstraszająca.
Can't confirm.
Gra się całkiem, całkiem. Systa. Wow, wow, wow.
Hostile MQ-27 Dragonfire in your AO.
Jest to Team Deathmatch, jakby co. Sobie wybrałem. Ło kurwa. Przegraliśmy? Koniec?
That one hurt our reputation.
No raczej. No i spadłem. No proszę bardzo, jakiś Polak gra. Nie gram z shotgunami. A to niech se nie gra. Ja w ogóle nie... Dobra, co dalej? Chwila. Tak, levele, enter. Co to są jakieś te odznaki, które zdobyłem, tak? Dobra, kontynuuj. No, dobra. Czekamy na następną mapkę.
Ja chcę to. Zobaczymy, czy się uda. W ogóle ja nie kumam tych ludzi, którzy, nie wiem, uważają ludzi za kamperów i w ogóle. Przecież kurde, jak ktoś chce się chować w krzakach, na przykład, chce tam siedzieć albo w ogóle gdzieś się przyczaić czy coś, to ludzie od razu, kamper, weź stąd wyjdź i w ogóle. Nie ogarniam tego, jak ktoś chce grać tak, to nie gra tak, jak ktoś chce biegać sobie po mapie, niech biega. Ktoś chce, kurde, leżeć przez pół rundy, niech se leży, no. Nie kumam tego, albo shotgun, przecież to jest normalna broń, jak inna. Jak każda inna, tylko no mocniejsza trochę, nie? No kurde, nie wiem, no. No ale dobra, no. Są różni ludzie. Różne opinie. I tak dalej. Nieważne. Następna runda już się powinna zaczynać. Chyba. Czy nie? 10 sekund. 6. No dobra, więc weekend będzie chyba fajny. Taki Black Opsowy, że tak powiem. Kolejna mapka. Ale autko fajne. Jakaś willa. Czy coś tam.
Team deathmatch.
Kurde, co ja wziąłem? Nie to chciałem wziąć. Ale dobra.
I want solid execution out there.
Wow. Dużo samochodów. Brzydki, nawet świateł nie ma. Wow, ile komputerów.
We pulled forward.
Dobra. O, długo przeładowuję. Jak na Call of Duty. Jakoś tak. Tak jakoś jakby wolno biegał, jakby tak ociężale czy coś. Niby okej. Ma tam jakieś sprzęty, broń sama waży też. Zabiję go, zabiję, zabiję, zabiłem, zabiłem, spierdzielamy. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, tu chyba będę bezpieczny. Okej. Przypomina mi to... O. Kurde. Przypomina mi to przynajmniej to pomieszczenie, w którym tu, o, właśnie byłem. Close Quarters. Z Battlefielda 3. Ziba Tower chyba tam taka mapka jest.
We've lost the advantage.
Nie, nie, to nie nasz. To gin. Gin, suczko. Fuck. <laughs> Jak tu nożem zabić? Chwila, F, nie. G to pewnie, no właśnie. Jakieś granaty. Z, X, V, dobra. O, pole, znaczy boisko do kosza, super. Co z tego?
Hostile UAV above.
Ale zajebiście. Ty, jaki ja mam celownik. Dobra, ja tu się bawię piłeczkami. <laughs> I mnie zabijają.
To jest Call of Duty, a nie NBA. Ale ładnie. Nie powiem.
Hostile lightning strike.
Fuck, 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 jaka lama ze mnie. Ten se tu przy tym komputerku siedział, coś robił. A ja w niego tyle ładowałem i dupa. No ja pierdzielę. No ale dobra, można powiedzieć, że można mi coś takiego wybaczyć, bo kurde, naprawdę gram pierwszy raz w Call of Duty tak naprawdę na multi.
Q-27 Dragonfire in your AO.
Kiedyś grałem w Call of Duty 1, 2, później trochę w czwórkę, Modern Warfare 2 i w Modern Warfare 3 demo. I chyba przez chwilkę w Black Opsa 2, znaczy Black Opsa 1 demo też.
UAV inbound.
Więc tak naprawdę jestem tutaj całkiem nowy, można powiedzieć. Uuu.
Threat down.
Ale swoją drogą, no gra jest całkiem niezła, no. Wszyscy mówią, że łe, znaczy dobra, no nie wszyscy. Ale sporo osób mówi, że łe, kod to gówno.
Be advised, hostile UAV incoming.
I w ogóle, i w ogóle.
Kill confirmed.
A gra się przyjemnie. Mi się podoba przynajmniej. Trochę inny niż Battlefield. Fajna taka odskocznia. Dobra, tu sobie przeładujemy, choć może i niekoniecznie trzeba przeładować. 67 naboi to dużo. No ale zawsze wolę mieć przeładowane na maksa. Co to za czerwone punkciki są? Nie mam pojęcia. Co to jest? Może to zniszczyć trzeba. Tak jest, dobra. Punkty jakieś za to weszły. Kurde. Podoba mi się to. <laughs> Kurde, nie można biegać w wodzie. Gdzieś granat obok wybuchł chyba. Kurde, kurde, gdzie są przeciwnicy? Gdzie w ogóle ktoś jest?
Hostile lightning strike inbound.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę, fuck! Zabiję cię, zabiję. Patrz na to, patrz na to. Oh yeah.
UAV awaiting order.
Ja pierdzielę. Coś odblokowałem chyba.
You get paid? Move it! Got a kill!
What the fuck. Ale tak chyba w sumie długo tam przeżyłem.
Shot out.
Jaj. Znowu ten sam koleś mi zabił, już któryś raz z rzędu chyba.
Kill confirmed.
W ogóle właśnie, jak da się tu jakąś klasę zmienić? Tak, da się, dobrze. Ja bym sobie wziął to, co miałem na poprzedniej mapce. Tylko co to było?
Got a kill!
O, nie ma. Nie, to chyba nie było to, ale weźmiemy to. No i co, znowu to samo?
Aha, dobra. Przy następnym respawnie się zmieni. W sumie mogłem się tego domyślać. Znaczy, no spodziewałem się w sumie tego.
Hostile UAV above.
Pusto, pusto. O, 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 o. Nie, to nasz. Ty, to gdzie jest? Tu wróg gdzieś. Na mapie przynajmniej. Granaty rzucę tu. Oh yeah. Dobra, dobra, super. Spierdalać. Zaraz stąd pewnie wybiegnie. No może i nie. Idziemy na górę. Ja pieprzę, tu trochę ich jest. Uuu. Black Dog. Bitch. Wow. Ty, jaka fajna broń. W ogóle w Call of Duty chyba odrzutu nie ma na tej bronie. Bieżnio! <laughs> Dobra. Luz. Tu chyba ktoś powinien być. O tak, przebiegł, koleś przebiegł. Dobra. A Jezus. No dobra, przecież ja nie muszę tego oglądać za każdym razem.
It's down to this. Pick it up.
Dobra, tu ktoś będzie. Ajejaj.
Be advised, hostile UAV incoming.
Dobra, dobra, dobra. Granatem mu. Oh yeah. Wyszedłem zwycięsko z tego pojedynku. Jakże zaciętego pojedynku. Dobra, no ta, ja nie muszę tu strzelać seriami, bo kurde. Broń w ogóle odrzutu nie ma.
UAV on standby.
Prawie w ogóle, to można sobie pozwolić na napierdalanie bez przerwy! Fuck! I co, znowu przegraliśmy.
It's over. Mission failed.
It's over. Ale super.
Step up next time.
Kurde, pierwszy w drużynie. Peace, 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 peace. I boom, jeszcze efektowny. Choć w sumie nie wiem, co było efektownego w tym granacie, ale git. Level 5. Kontynuuj. New perk. Dobra. Kontynuuj. I znowu kontynuuj. To może być fajna mapka. Ja chcę to. I chyba nie tylko ja. Więc prawdopodobnie będzie ta mapka.
No dobra, fajnie, fajnie. 1675 punktów, wow. Dobra, i wracamy za chwilę.
Team deathmatch.
No i dobra, już wróciliśmy.
Guns up. Let's do this.
Runda się właśnie zaczęła. Wziąłem sobie jakąś tam klasę, nieważne zresztą co wezmę. I tak przez weekend tylko będzie... O, impra!
We've pulled forward.
Oh yeah. Yeah. Chlejemy. Dobra. Bez wygłupów. To jest poważna misja. Co to w sumie za mapka jest? Nie wiem, ale jakieś takie luksusowe, jakiś hotel czy coś. Tam ktoś był, tam ktoś był.
Lost the advantage.
Dobra. Tu czysto. Wejdźmy na górę.
We've taken the advantage.
Kurde, nie da się wskoczyć. Szkoda. Luna. Nic się tu nie psuje, kurde. Dobra, zejdźmy na dół, bo nie ma sensu być u góry. Oh yeah. Zabiję was, zabiję. Oh yeah! Fuck yes! Dwóch na raz. To lubię. Kurde. Nie no, ale podoba mi się ta gra. Nie ma co, naprawdę fajne. You at here. Bitch. Wow, co to jest? Kurde no. Chciałem podziwiać. Pozwiedzać. Fuck, co to jest? Błyskowy jakiś? Nie, zwykły granat. I kolejny super luksusowy samochodzik. Taki sam jak na poprzedniej mapie. Lubię placki. Takiego gościa żeśmy zabili. Dobra, tu jest pusto i tu chyba nawet nie ma co chodzić.
Jumping off!
Chodźmy sobie tutaj. Choć tu chyba też nie...
Be advised, hostile UAV incoming.
Kurde no. Dobra, tam ktoś będzie. Dobra, dobra.
Super, headshot. Powoli. Powoli kończy się amunicja. I co? I w takim przypadku chyba będę musiał broń zmienić. Bo nie ma tu żadnych skrzynek z amunicją. Czy coś jak właśnie w Battlefieldzie. No ale inną bronią też można pograć. A nie tylko ograniczyć się tam do jednej.
Down.
Headshot, ładne. Kurde, zajebiste to. Nie spodziewałem się, że to mi się aż tak spodoba. Myślę, że prędzej czy później wypadałoby nadrobić zaległości i ograć te wszystkie części Modern Warfare.
UAV incoming.
Nie, Warfare, Warfare. No nieważne, wiadomo, o co chodzi. I te Black Opsy wszystkie. Dobra. Co to jest?
Reloading!
Nie mam pojęcia, co to było. Co to za sprzęty tu w ogóle są, ale 50 punktów aż. Dobra, dwóch. Poszło. Podwójne zabicie. Super, super. Ajajaj. Dobra. Dobra, i po tej rundzie skończymy. Żeby to nie było jakieś super długie. Ej, no kurde, no. No, jak się granaty rzucało? Ja mam granaty? Mam.
Hostile lightning strike inbound.
O, trafiłem go lekko. Uj, gdzie ten granat poleciał? No nie tam, gdzie miałem w planach, żeby poleciał. No nieważne, dobra. Tu może ktoś będzie. W co w sumie tak wątpię. A, jednak ktoś był. Uuu. <laughs> Dobra. No. Chodź tu. What the fuck? Ty, można tu podnosić granaty? Kurde, kurde, kurde. Forma spada. Ale ciągle jestem na drugim miejscu w zespole i wygrywamy. Może wreszcie uda się wygrać. Mam taką nadzieję.
Tu ktoś będzie na stówę. Nie, nikogo nie ma. Nasi biegają. To na pewno nikogo nie będzie. Dobra. Baskill. Come back, bitch.
Be advised, hostile UAV incoming.
Oh yeah. Kurde, myślałem, że z drugiej strony wybiegnie jednak. Dobra. Kiedy się runda kończy? Gdzie to się sprawdza? Da się jakoś? Aha, tu na dole po lewej.
We've lost the lead.
3 minutki jeszcze. Kurde, mysz mi się zacina. Niedobrze. Czysto. Jest. I to znowu... What the fuck? No i super, mysz mi się zacięła. No i super, ja też się zacinam. <laughs> Mysz się zacięła i o. Właśnie są tego efekty. Tego prędzej czy później będę ją musiał sobie zmienić. Mam już nawet taką upatrzoną. W miarę znaczy w miarę tanią. Przynajmniej w stosunku do jakości. Bo na tym naprawdę czasami nie da się grać. W ogóle jakaś szajsowata ta myszka, co ja mam. Nie wiem w ogóle, co to jest nawet.
Timeline is in jeopardy.
Rzucimy sobie granatem. Może ktoś wpadnie, akurat nie ma nikogo, dobra. Czysto. Tutaj też. No, dobra, tutaj też, no myślałem, że ktoś tam przebiegł. No nie, no nie da się tak, no. O Boże. Fuck. Fuck, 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 fuck. Dobra, luz, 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 to tylko ja, koleś. <laughs> Hopsa. Tu ktoś gdzieś jest, o właśnie. Nie. Przegraliśmy. Poległem jako ostatni, nie no. Szkoda. O tak, to właśnie ja. Pi, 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 pi. No i tak właśnie poległem. No i dobra, to by było na tyle. Kończymy. Żegnam się. Łapki w górę, subskrypcje. Prosiłbym o to. Byłbym bardzo wdzięczny. No i narka.